Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Rycho po prostu rycho.
Jaju po prostu, jaju.
Czyli piwo to moje paliwo.
Wo.
Jak ja pójdę w las, a pan pójdzie w miasto, to co wyjdzie?
Kot brovarny.
Nie, miastolas.
A miastolas! <laughs>
Miastolas. No bo dzisiaj mamy pierwszy raz u nas browar Miastolas. I to jest ziomalski taki browar, nasz ziomalski, ponieważ on znajduje się w Kluczborku, niedaleko, na Opolszczyźnie.
Z niedaleko.
Na Opolszczyźnie naprawdę jest mało kraftowych browarów, takich rzemieślniczych.
To się zgadza.
Oprócz browaru opolskiego to właściwie tylko chyba oni.
No,
Browar opolski już jest bardzo znany, bo warzy bardzo dobre piwa.
możliwe.
Ten browar istnieje, no nie wiem, rok, dwa.
No na pewno powstał w pandemii.
Tak, jakoś w ten sposób.
Albo zaraz tuż przed. O, tak, świeży, świeży.
To jest takie logo tego browaru, Miastolas. Miastolas, bardzo fajna nazwa, tak od 2021 ważą, tak.
No i to jest... No, czyli w połowie pandemii bardzo odważny, że tak powiem, ruch i udany, bo jak widać udany, bo do tej pory piwa gdzieś tam jakieś sprzedają, a poza tym odważny, no bo to był taki czas, że się browary zamykały, nie otwierały, nie?
Pan ruch i chyba udany, ale chyba jednak udany. Tak, a oni się wtedy otworzyli.
To logo to tak naprawdę to trochę ni to szyszka chmielu, ni to drzewko, ni to koleś, który na ciebie patrzy tymi zielonymi oczkami tutaj, a to jest nosek, a tu gębka.
Nie to drzewo, <laughs> tak, zgadza się. No to już taka nadinterpretacja moim zdaniem, z tą gębą.
No, <laughs> kreatywny opis tego, co widzę.
A ja rozumiem, każdy ma prawo do niego, takiegoż właśnie, takiego.
Dokładnie.
No, tutaj wyprodukowano w Polsce Kluczbork, Kirsch Tomasz i tak dalej. Mamy dwa piwa, jest to American IPA, które nazywa się Luźny Łoś.
I kot brovarny, czyli Hazy Double IPA.
Double IPA. No i to już takie historia
No, taki styl, który nas już trochę tu intryguje.
bardziej.
Hazy Double IPA.
Tak, no ale zaczniemy od American IPA, od luźnego łosia. Luźny łoś ma 15 plato i 6,4 alkoholu.
Mhm. Prawilnie.
Prawilnie, jest ok. Komar tutaj też lubi to piwo. I co, mamy tutaj taki, że składu to mamy wodę, słód jęczmienny, chmiele, drożdże. I ja taki skład lubię, bo to człowiek się nie zastanawia tak specjalnie, jak to będzie smakować albo coś.
Tak. Dokładnie. Będzie smakować tymi składnikami.
Mamy American IPA i patrz pan, co tu się dzieje. Aromat żywiczny, cytrusowy i tropikalnych owoców.
No to nie mamy do końca tego, co jest napisane.
Ale barwa czerwonawo-miedziana.
No, to dopiero jazda.
To dopiero jazda. American IPA z czerwoną. No zobaczymy z tą barwę jeszcze jak nalejemy, bo to
Tu są pewne przekłamania, zakłócenia póki co.
mogą być tak, jakiegoś odbioru. No i goryczka 3 na 5, co nas cieszy.
No to też, tak, bardzo cieszy.
A też przy IPA goryczka nie musi być jakaś taka.
Jasne.
Zobaczymy, co tu dzieje się.
Probieren.
Probieren, miastolas. Pan poszedł w miasto, ja poszedłem w las i jest miasto las.
I wyszedł Miastolas. Miastolas w Kluczborku.
W Kluczborku bardzo. A jest taka, ale jest!
Jest, jest, jest. Jak się nie ma miedzi, to się na dupie siedzi. No, ale jest, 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 jest.
Dokładnie, ale jest, to takie to, co miało być, nie?
Jest.
Tak jest, bardzo ładna pianka.
Piana jest bardzo, bardzo, bardzowna.
Bardzowna taka gęściunia.
Tak, gęściunia ma...
Gęściunia, nie jest jej jakoś tam szatańsko dużo.
Nie ma małych pęcherzy.
Nie. <laughs> Jakieś ma w ogóle pęcherze. Oprócz tego, że na stopach ich nie ma od za ciasnych butów, to jakieś pęcherze ma.
Dokładnie tak. No i pięknie pachnie.
Ale takim oldschoolową lipą.
Oldschoolową ipą, tylko trochę no ładnie, żywicą, właśnie chciałem powiedzieć, że trochę ładnie, ale w sensie nie wiem, czy to będzie dobrze, że tak ładnie, bo właśnie tą żywicą tak pachnie za ładnie.
Żywicznie, żywicą. No tą żywicą za ładnie, a ja nie wiem, czy to jakiś karmelek nam tutaj się nie, właśnie z tej żywicy się nie wyłania.
<laughs> No właśnie. No.
No może on jest taki delikatny,
A wyłania, bo łania w lesie też. Ona bardziej jest w polu, ale w lesie też odpoczywa.
ale to teraz też. No ono z miasta i z lasu takie łanie.
No teraz jest łania. Znaczy nie teraz, to koziołek łania później.
Dobra.
Okej.
W każdym razie ten kalmarek tak się wychyla tutaj.
No tak, tak.
Delikatnie od tej żywiczności.
Z żywiczności, tak, tak. Jest już tu, jest to.
Kolor jest, no powiedzmy nie czerwonawy, no ale jest taki miedziany, jest taki.
Ale wiem, że mieli prawo powiedzieć, że miedziany jak najbardziej, bo tak.
Bo tak, bo taki jest, bo jest.
Bo jest.
Z tym miedzianym to na pewno taki jest.
No i o, i to, i takie tam.
No i takie tam, no i <laughs> no jest ten karmelek, proszę pana.
<laughs> Hi, hi, ha, ha. No jest, jest.
No jest. Ja nie wiem, czy mi takie piwo, taka American IPA, za mało tu chmielu czuć. Ono jest takie,
Dobrze to, że tak skromnie to powiedziałeś. Czy tu chmielu czuć?
bo tak, żywiczny tak, cytrusowy nie, tropikalny nie.
Jak najbardziej. Nie, nie. Żywiczny tak, karmel owszem, miedź będzie w kolorze.
Karmel, owszem, tak. No i ta goryczka jest, no jest, 3 na 5 jest, spokojnie.
Jest, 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 jest.
No, ono jest goryczkowe, nie można powiedzieć nic.
I teraz fajnie byłoby, gdyby ta goryczka była jaka jest, a ten karmel poszedł sobie stąd.
Na rzecz tych cytrusików albo takich właśnie tropikalnych owoców.
Dokładnie. I wtedy byłoby coś pięknego. Tak. I wtedy było świetnie. Wtedy byłoby...
Wtedy było świetne, no nie podali tutaj chmieli i dobrze, bo byśmy zaczęli kombinować, coś wymyślać, głupoty.
Tak, tak. I jest to jak najbardziej nazwa adekwatna i to jest luźny łoś. To jest luźna interpretacja
Bardzo luźne, luźna interpretacja American IPA. Nie mówię, że zła, ale no, żywiczna, bardzo żywiczne.
dziwaczna, żywiczna, o.
No.
Mniej karmelku, więcej cytrusów było bardzo dobrze.
Tak jest. No nie jest to piwo takie super pijalne.
Nie, ono jest ciężkie.
Ono jest ciężkawe. No.
Ciężkawe jest, no może nie ciężkie, no to przesadziłem. To nie jest waga ciężka, ale lekko półśrednia.
No nie, ale zgadza się.
Lekko półśrednia.
Zgadza się.
6,4 alko. No alkohol tak no, normalnie, no bez szału.
Normalnie, bez szału.
No to nie jest...
Nawet nie chodzi tutaj o alkohol, czy to czuć, czy nie, czy on jest duży, czy mały.
Nie, nie, ono jest ogólnie takie lekko półśrednie.
Ono jest dzikie takie trochę, no takie, no zażywiczne, zakarmelowo-żywiczne.
Troszkę tak. A za mało tropikalno-cytrusowe.
Zgadza się. Bo goryczka, ta trójeczka tu jest naprawdę. Ona jest.
Jest, spoko, spoko, jest.
Jest gitara, to jest gitara.
Mhm, jak goryczka jest super, naprawdę. Powiem, że jesteśmy zawiedzeni, ale nie jesteśmy uwiedzeni.
Nie, absolutnie nie.
Nie zawiedzeni, znaczy tak, nie zawiedzeni i nie uwiedzeni.
No, ale byliśmy ciekawi i mamy co chcieliśmy i tyle.
Mamy co chcieliśmy, tak.
No.
No dobra, no.
Cieszymy się, że w ogóle tutaj jeszcze w tym województwie ktoś ma odwagę i czelność i bezczelność, żeby w ogóle piwo warzyć, nie?
Tak. I to jeszcze kraftowe, tak.
I to nas cieszy.
Bo naprawdę chyba Opolskie jest jednym w końcówce, jeśli chodzi o ilość browarów rzemieślniczych.
Tak, kraftowe. Tak jest. Zgadza się. Więc chwała, chwała im, wam za to.
Chwała im wam za to. Zaraz przejdziemy do następnego piwa, które być może okaże się bardziej nas uwiedzie.
Tak.
Tak.
Uwejdzie nam.
Wejdzie bardziej.
Uwejdzie nam.
Także za chwilę. No to przechodzimy do drugiego, bo tam nas nie uwiodło. Hazy Double IPA.
Ale ubodło.
<laughs> No dobra. Hazy Double IPA. Kot brovarny. Kot brovarny? Kot? Ale nie kody, tylko kot.
Nie.
Taki miał, miał.
Normalnie taki miał, miał.
I browar Miastolas, i tu jest jeszcze logo brovarny Craft Beer.
I z tego, co my wiemy, a nie wiemy,
Wiemy, a nie wiemy, bo że coś żeśmy szukali, coś się doszukaliśmy, że to jest browar kontraktowy ze Strzelina.
ze Strzelina, tak.
No bardzo chętnie też byśmy od nich coś spróbowali. No i tak, no i mamy tutaj Hazy Double IPA, 7,4 alko, także to już jest tak.
No 18 plato, tak.
18 plato. Znowu mamy aromat cytrusowy tropikalnych owoców, barwę słomkową tym razem.
Mhm.
Hazy Double IPA, barwa słomkowa.
No.
No dobra, no ciekawe.
No ciekawe, nie?
Tak, goryczka 3 na 5, no przy Hazy IPA to spoko. Woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne. Dużo tych płatków, to gładko będzie. To gładko będzie.
Gładko będzie. Można by coś tam pokleić w domu.
Chmiele i drożdże. Chmiele nie wiemy jakie. No ten kot brovarny no zapowiada się chyba lepiej od American IPA.
Przynajmniej z opisu i parametrów, nie?
Tak.
A to jest kooperacja, z tego co widać, tak?
Prawdopodobnie kooperacja, bo nie jest tu nic więcej napisane. Jest tylko logo tego browarnego.
Jest logo. Mhm.
W każdym razie spróbujemy, co to się w Miastolasie, Lastomieście, Lasomieście?
Tak jest. No. Lasomieście, daj pocieście, miasto lasie,
Dobra, to już tutaj wchodzimy w takie sytuacje.
No. O. O.
O.
O.
No i barwa jest.
Co ci powiem, to ci powiem.
Ale ci powiem, że barwa jest bardzo, bardzo, bardzo,
Barwa jest, barwa jest. I to nie jest do końca taka słomkowa, to jest słoma taka już, taka słoma, że słoma, tak, taka słoma niewiadoma.
ale już taka słoma, że słoma.
No, taka słoma słomeczka.
No, to już jest taka słoma, to już, no, to nie jest taka słoma, to nie jest taka słomkowe, takie, że słomkowe, że ledwo co, tylko takie, ten kot browarny tutaj miałczy tak dosyć tak ostro.
Poszło dziewczę do chłopeczka. No. No, dosyć ostro.
Zapach się też już roznosi, chyba ma mocny aromat
No, taki, że tak mocny to bym nie powiedział, ale taki
chmielowy.
chmielowo-maślany, panie trochę.
<laughs> Ale nie w tym związku, nie, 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 nie.
Ale nie w tym złym słowa znaczeniu. Nie, nie, gęstość.
A.
Ale sama piana to samo za siebie mówi ona. Ta ona.
Ona ta, piana, ona ta, tak jest, gęsta jest, tak, jest taka, no.
Ona ta mówi za siebie ona. No.
No daje to radę, no. Jeśli chodzi o aromat, są te cytrusy, bo w poprzednim niestety tych cytrusów nie wyniuchaliśmy żadnych.
Nie, absolutnie. Nie. Tu są. Tu jest ładnie.
Tu są, tu jest fajnie cytrusowo.
Tu jest dobrze.
Bardzo ładnie, takie od cytrusy, tak.
Tu jest hazy. Tu jest hazy.
I tu jest od tych chmieli te cytrusy takie są, takie wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
No zobaczmy, co się dzieje.
No i tu jest dużo lepiej.
To jest dużo lepiej, ale taki smak ma nieoczywisty.
Nieoczywisty, dlatego że po prostu ma najpierw go nie czuć, żeby było poczuć.
Tak. Ale goryczka jest.
Jest.
Oj, tu, oj, bym powiedział nawet, że więcej niż te 3 na 5.
Oczywiście.
No powiedziałbym, że więcej. Jest taka.
Na początku tak.
Jest taka. Dużo chmielu.
O, jest chmielowe. Chmielowe.
Dużo chmielu jest, wręcz leciutko taki, zaczyna piec ten, tak?
Chmielowe, aż no właśnie o to chodzi. Tu gdzieś tam po bokach zaczyna żreć.
Zaczyna piec. Ale to ja lubię takie piwa, a ja lubię takie piwa.
Fajne, super. No właśnie o to chodzi.
Ale to tak, no to dla hopheadów to będzie dobre piwo.
To ma charakter. To ma charakter. I to jest całkiem w ogóle tak jak dwa inne browary by zrobiły.
No właśnie, to jakby dwa inne.
Tylko, no umówmy się, no inne to są style, no.
Ale nie, ale to już jest coś.
Ale to jest coś, to jest coś.
To już jest coś. To jest Hazy takie, do którego bym, Hazy Double, do którego bym wrócił.
To nawet właśnie, to jest dalekie od takiej klasycznej tej hazy, co już mieliśmy jej dość.
Dosyć.
To już jest właśnie double. To jest
I to też nie jest taka double w tym sensie, jak czasami właśnie mamy karmelowe, takie mocne, podwójne ipy, to tutaj nie.
nuty, tak, tak.
Tu mamy fajnie owocowo, bardzo chmielowo.
Tu jest tylko chmielowo i owocowo.
Ale tak chmielowo jest, no ten, jak to mówią, hoburny, te beergeeki mówią hoburny.
Tak. Hopburny.
Hoburny, oni tak mówią na to, że tutaj się burny.
Faktura, struktura, tekstura.
No i niezła rura, kurwa, no.
No właśnie, co by nie powiedzieć.
Tak.
Nie, bardzo dobre piwo. Moim zdaniem świetne.
Świetne piwo, świetne piwo.
Świetne, podwójna IPA, naprawdę fajna.
Tego szukajcie. Jest problem z tym, żeby to znaleźć.
Mhm.
Mimo tego, że jesteśmy w tym samym województwie i parę dziesiąt kilometrów od nas, jest naprawdę kłopot, żeby...
Tak. Musimy podjeżdżać do Opola, żeby to zakupić.
Zgadza się. To prawda.
Najbliżej chyba w Opolu, bo u nas w Brzegu tego nie ma. W żadnym sklepie specjalistycznym, który został tylko jeden właściwie u Piotrka.
Tak, tylko i no i tam też nie ma.
Tam też nie ma.
Stefan, dzięki za te dźwięki, w sensie za te butelki.
Że dźwięczą, jak się dotknie, to one robią dźwięk.
Tak, no dokładnie, można grać nim. Tak, tak, tak.
Można grać. Zgadza się. Bardzo dobre piwo. Nie, to jest super.
Super, tak.
To jest super. Barwa nie jest taka słomkowa, jakby się wydawało.
Nie, no ale to nas barwa raczej specjalnie nie interesuje.
Nie. Nie interesuje, bo można na ślepo, zamkniętymi oczami można fajnie wypić.
Zgadza się.
Nie? Jak kopyra kiedyś.
Bardzo dobre piwo.
Nie, dobre, super. No,
Właśnie wszystko zbalansowane, przełamane.
ale chmielowe jest potężnie.
Owoce znaczy złe słowo, złamane chmielem.
<laughs> No, ale bardzo mocno.
Przełamane fajnym chmielem.
Ten chmiel tu jest tak fajnie się czuje.
Chmiel jest super. I go czujesz. On zostaje tu gdzieś z tyłu fajnie.
Mhm.
Nawet, no ja wiem, znam wiele osób, które powiedzą, że to jest przechmielone, w sensie, że będzie za łodygowate, a ja to lubię.
I taka łodyga. Łodyga.
Ja chcę łodygi.
Ale ja też to lubię. Może być łodyga, nie szkodzi.
Tak.
Jak ktoś nie lubi, to po prostu tego nie wypije.
Jak łodyga ci nie śmiga, to wsiądź na miga i pociśnij se tam dalej.
W Ukrainie.
No dokładnie.
Nie, spoko, fajne. Fajne, fajne, mocno chmielowe piwo. Cóż powiedzieć więcej?
Miastolas.
Miastolas, tak. No ten luźny łoś naszym zdaniem nie udało się.
Nie, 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 nie.
Ten American IPA się nie udało. Natomiast tutaj Hazy Double IPA, Kot brovarny, jak najbardziej udane piwo.
To tak, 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 tak. Tylko czemu kot brovarny, to naprawdę prosiłbym o wyjaśnienie.
No to taki kot, co mieszka w browarze i on tam mieszka. A luźny łoś, bo jest na przykład, ale myszy, no właśnie.
Aha, że łapie myszy. A po co myszy w browarze? Znaczy nie, generalnie zawsze były, bo chodzi o zboże, no.
No tak, bo słód jest, słód jest. Zboże, tak, no ale ten łoś to już tak.
No. A łoś? Luźny jeszcze do tego? Taki rozjechany, wiesz, taki nawalony, ale po czym?
Luźny. Taki, a luźny, nawalony.
Po tym dużo nie wypije.
A potem
Po jednej butelce ma dość, a poza tym 6 alkoholu to się nie nawali.
nie nawalisz się.
Więc ta nazwa jeszcze bardziej kontrowersyjna. Jakby ktoś mógł nam wytłumaczyć, to bardzo prosimy.
Tak. A tego browarnego jeszcze gdzieś tam będziemy szukać.
Chcielibyśmy, tak.
O co to ho?
Zgadza się.
Bo jesteśmy, że tak powiem, niedoinformowani, jeśli o to chodzi, że w Strzelinie coś dzieje się.
No. W Kluczborku też.
W Kluczborku też i fajnie, że dzieje się w Kluczborku.
Ale o tym Strzelinie chcielibyśmy się dowiedzieć więcej. Jak ktoś coś, to tu my ten.
Zgadza się. To pisać, tutaj komentarze na dole tam są, tam można pisać, co się chce.
To, tu, to.
To nie ma żadnych ograniczeń.
My chcemy Strzelin poznać browar.
Tak, poznać, co tu dzieje się. Także przejdziemy do poezji.
Luźny łoś zrobił coś, z lasu poszedł do miasta. Do tego stylu on nie dorasta. Ale kot brovarny był na tyle szwarny, że z miasta do lasu idąc narobił ambarasu. Taki właśnie jest Miastolas z Kluczborka, browar nie taki golas.
No, trzymajcie się kufli, kadzi i butli i cześć.